Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj idziemy na miasto, już się nie mogłam doczekać, żeby nagrać ten film, bo idę pierwszy raz na lumpy w Warszawie i na pewno wiem, że pójdziemy do Vive, ale znalazłam też ulicę, na której chyba jest cztery tanie odzieże, więc tam też pójdziemy i zobaczymy, czy uda mi się coś wyhaczyć. Mam nadzieję, że tak, już dawno w ogóle nie byłam na lumpach przez tą całą przeprowadzkę, więc super, zapraszam.
You mean bread and butterflies?
Oh, yes, of course. I... Hmm?
Podjechaliśmy pod Vive i powiem wam, że czuję się podekscytowanie. Czuję podekscytowanie, ponieważ byłam w Vive w Rzeszowie i w Poznaniu. Zobaczymy, jak będzie w Warszawie i z tego co wiem, to jest jedyne Vive tutaj, więc e, no nie wiem, w sumie to dziwnie, że jest tylko jedno, ale nie tracę nadziei. Jest jeszcze dużo różnych lumpów. Siemaneczko, witam w Vive. E, jest mało ludzi, jesteśmy w środkowym dniu cyklu, więc będzie w miarę przyzwoicie cenowo. Ja jestem tylko zaskoczona strefą top. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale chyba to są metki po prostu. Jakby nie widziałam takiego napisu u nas. No ale dobra, zabieram się za szukanie. Vive jest... Hmm, czy ten rozmiar sklepu jest jakiś inny? Chyba jest w miarę podobnie. Może delikatnie większy, ale ogólnie jest podobnie. Dobra, zabieram się za szukanie. To jest zawartość wózka. Nie znalazłam jeszcze za dużo rzeczy, zaraz pójdę na swetry. Bardzo mi zależy na jednej rzeczy, ale jeszcze wam jej nie zdradzę, bo może ją znajdę później. Mm, ale ogólnie nie przejmujemy się, szukamy dalej. Jeszcze mamy dużo miejsc do zwiedzenia dzisiaj. Witam serdecznie, jestem w przymierzalni i powiem wam, że tak. Zajaweczka na tą spódnicę, tylko że jest za szeroka. <laughs> Rozmiar czterdzieści dwa. Więc ona będzie do zwężenia, ale chyba nawet nie będę jej mierzyć. Chociaż widzę, że ona jest już zwężona, zobaczcie. No dobra, to jest zajawka. I patrzcie. Ta koszula jest taka urocza. I zobaczcie, jakie ładne kwiatki w ogóle. I materiał jest taki szorstki. Bardzo fajny. No dobra, mierzę i oczywiście na koniec filmu będę wam wszystko pokazywać.
Dobrze, wyszliśmy już z Vive, kupiłam trzy rzeczy. Tą spódniczkę, koszulę i takie spodnie beżowe. Mam nadzieję, że w końcu kupię dobre spodnie beżowe, ponieważ wszystkie, które kupuję, są złe i, i albo ich nie przerabiam, bo już mi się nie chce. A tak, ogólnie często marnuję pieniądze na lumpach, no ale nieważne, bo odbiegam od tematu. Jedziemy do kolejnych lumpów, po drodze szybka kawa i <laughs> później kolejne lumpy, ale jestem zmulona. Przyjechaliśmy teraz na ulicę Grójecką, bo są tutaj cztery lumpy. Wszystkie sobie ogólnie wypisałam. No ale na razie idziemy na Grójecką, musimy jeszcze zrobić jedno zdjęcie. No nieważne, ale zapraszam, moi drodzy. Tu jest cicho. Boję się. Znalazłam, znalazłam spodnie. Byliśmy teraz w Alda, ale tutaj niestety nic mi się nie udało znaleźć. Spodnie z tamtego poprzedniego wzięłam i teraz pokaż to. I teraz idziemy tam. Więc tak, życzcie nam powodzenia. Woohoo! Teraz byliśmy w kolejnym, dalej na tej samej ulicy Grójeckiej i powiem wam, że totalnie nic nie znalazłam. Nie wiem, w sumie jest mi trochę przykro, pojechałabym do jakichś fajniejszych. Na razie jestem troszkę zawiedziona moimi dzisiejszymi zakupami, ale w sumie kupiłam parę fajnych, naprawdę fajnych rzeczy, więc powiedzmy, powiedzmy. Ku mojemu zdziwieniu w ostatnim lumpeksie znalazłam dwie rzeczy i nad tym się zastanawiam, bo bym sobie to mogła fajnie uciąć, a ma ładny kolor. A te spodnie wyglądają tak ładnie. Serio, zobaczcie, jaki mają ładny materiał, ale stwierdziłam, że muszę je zmierzyć, bo nie będę brać na pałę, bo mało które spodnie jakoś tak na mnie ładnie wyglądają, więc... Ale mam co do nich nadzieję, bo są piękne. Czy to były najmniejsze zakupy kiedykolwiek, kiedy nagrywałam film na YouTubie? Tak. Ale ja jeszcze nie tracę nadziei co do lumpeksów w Warszawie. Jakby Vive jest i to mnie bardzo cieszy, ale jest też dużo lumpeksów, których jeszcze dzisiaj nie odwiedziłam, także wiecie, oczywiście będzie haul za chwilę, przymierzę, pokażę, co kupiłam, ale wy możecie teraz w komentarzu mi napisać, czy chcecie drugą część e, z takich, z pierwszej wizyty po prostu w lumpeksach tutaj w Wawie, no bo oczywiście filmy z lumpów będą, czy tutaj, czy w Rzeszowie, czy może nawet w Poznaniu, ale na razie napiszcie mi, czy chcecie, żebym sprawdziła resztę. A ja teraz jadę do domu i oczywiście pokażę wam wszystkie rzeczy. Dokładnie. Dobra, to wszystko to nie są lumpy, ale tutaj są właśnie rzeczy, które kupiliśmy, więc, więc już wam pokazuję, co kupiliśmy. Dobra, więc No nie, ten parapet jest za wysoko. Jest mi tak gorąco. Let's do it, guys, let's do it. Zacznę od tej koszuli, z której jestem bardzo zadowolona. I jest to taka koszula. Powiem wam, że jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że coś jest w niej fajnego. I e, mój przyjaciel, który ze mną był, powiedział, że jest super i to mnie też przekonało do zakupu. Zobaczcie, ona ma specyficzny materiał, mega specyficzny, bo jest taka dosyć szorstka i no nie wiem, wygląda mi mega oldschoolowo, serio. Zaraz będziemy ją przymierzać, ja praktycznie żadnej rzeczy nie przymierzyłam dzisiaj, bo totalnie mi się nie chciało, serio. Więc drugą rzeczą jest ta spódniczka, którą też Wam pokazywałam. Powiem Wam, że mnie w niej zainteresowała, y, oprócz wzoru, który jest bardzo ładny, taki jesienny, to bardzo mnie zainteresowała <laughs> długość, bo rzadko się zdarza, żeby spódniczki miały dobrą długość i inną niż taką zaraz za tyłek. A kolejną rzeczą są spodnie. E, powiem Wam, że są to właśnie takie beżowe spodnie, które mam nadzieję, że będą dobre. Naprawdę mam taką nadzieję. I one też mają bardzo fajny materiał, bo one są bardzo milutkie. To jest po niemiecku, nie wiem co to jest. Ale no fajnie, bo one nie są też grube, wydaje mi się, że będą wygodne. Ogólnie ja dzisiaj zrobiłam naprawdę małe zakupy. Małe, ale moim zdaniem bardzo takie fajne, bo nie kupowałam żadnych basiców, tylko rzeczy, w których naprawdę chcę chodzić, <laughs> a nie tylko odłożyć do szafy. Kolejną rzeczą są spodnie, z których jestem bardzo zadowolona. Ja akurat przymierzyłam i nie wiem, czy będę je przerabiać u krawcowej, zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi. Ale są to takie czarne mom jeans, które nie mają w sumie jakiegoś mega wysokiego stanu, ale co ciekawe, bo są mega szerokie, wyglądają mega fajnie, mega cool i oprócz tego ich jeans jest super i to jest firma Jack and Jones i naprawdę widać, że te spodnie są dobrej jakości. I teraz pokażę Wam spodnie mojego przyjaciela, który sobie kupił. I tutaj są spodnie z firmy Dickies. Pewnie niektórzy z Was ją kojarzą. Są to dosyć takie rozchwytywane spodnie, są mega szerokie i trzeba będzie je zwężyć, ale mają bardzo fajne, szerokie nogawki i są w ogóle z wysokim stanem, ale wygląda to fajnie i, i też mają bardzo fajny materiał, są w dobrym stanie, no także naprawdę super. Wiecie, jak coś zawsze można je sprzedać, no nie? Kolejnymi spodniami to są takie dżinsy. No tutaj kolor jeansu, sztos, są też szerokie, e, bardzo fajny jeans, naprawdę widać, że jest też porządny, gruby. Jedyne co, te spodnie są trochę brudne, mam nadzieję, że to się wypierze. I ostatnimi spodniami, tak, e, trzecie spodnie, są to takie materiałowe spodnie w kant, które mają zaszywki tutaj.
I, i wyglądają bardzo fajnie, musicie mi wierzyć na słowo. Oni też mają ciekawy kolor, bo to jest taki szaro-brązowy, nawet ciężko jest mi to określić. No i dobra, teraz przymierzę te wszystkie rzeczy i się wam pokażę. Ubrałam tą koszulę na t-shirt, bo jednak wiecie, jeszcze nie jest wyprana, ale podoba mi się, jest mega urocza i totalnie klimatyczna. Tak więc wygląda tak. Mi się podoba. Mi się podoba. Dobra, musiałam zmienić koszulkę, bo tamta była nieco za bardzo wyzywająca, że tak powiem. No ale dobra, tutaj są spodnie. No i tak jak powiedziałam, one nie mają takiego mega wysokiego stanu i są na mnie trochę za szerokie, ale delikatnie w sumie. W sensie mi to nie przeszkadza, jakbym miała je nosić jakoś wyżej, no to już bym się musiała bawić w zwężanie czy coś, ale teraz myślę, że nawet ubiorę pasek i będzie to spoko wyglądać. Poza tym ja lubię szerokie spodnie, no a ich nogawki są mega fajne i cieszę się, że w końcu kupiłam czarne spodnie, a nie znowu jeansowe, niebieskie, milion odcieni niebieskiego, tylko w końcu są czarne, szerokie, czad. Dobrze, jeżeli chodzi o tą spódniczkę, zacznę od tego, że jest na mnie dużo za duża, dużo za duża. No ale jak ją się zwęży, to nie wiem, czy zostawię taką długość, bo to mi się kojarzy z takimi latami dziewięćdziesiątymi, osiemdziesiątymi, powiedziałam. Baby chodziły wtedy w takich, ale nie wiem, wydaje mi się, że jest już za długa, nie spodziewałam się, że będzie aż taka długa, szczerze, więc może skrócę ją tak odrobinę, od dotąd na przykład, to, to już by mi się troszkę bardziej podobała, albo skrócę ją i zrobię rozcięcia, wtedy będzie sztosem. No i tu są ostatnie spodnie, bardzo mi się ogólnie podobają, tylko oczywiście tutaj <laughs> niestety dużo, dużo miejsca, ale to wszystko jest do zrobienia, zwężę sobie, bo powiem wam, że w końcu jakieś beżowe spodnie wyglądają spoko. Dużo spodni e, ma tak, że jak ubiorę je, to na przykład przód wygląda spoko w miarę, chociaż no tutaj w ogóle <laughs> wyglądam dziwnie, ale e, w miarę spoko wygląda przód, a tył właśnie mi tak mega odstaje, więc to jest do zrobienia, ten materiał też jest cienki, więc to nie będzie problem. Tak więc to tyle. Dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle. Koniecznie piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebym poszła do reszty lumpów i czy mam kontynuować serię lumpeksów w Warszawie. No ja jestem może nie rozczarowana, ale liczyłam na coś lepszego, a te lumpeksy, do których trafiliśmy później, były po prostu takimi... No nie wiem, mam wrażenie, że po prostu dla starych ludzi. <laughs> No ale dobra, bardzo wam dziękuję za oglądanie, miło było, ale się skończyło. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!